Witam wszystkich, długa była zima, ale szybko zleciała i dzisiaj nastał ten dzień, kiedy jest inauguracja sezonu. E, pierwsze zawody w Gnieźnie dzisiaj, jedziemy, e, grupa brąz jeszcze. W ogóle na początku chciałbym jeszcze przeprosić, bo nie nagrałem tego vloga, którego miałem nagrać z odpowiedzią na pytanie, na ten komentarz, ale w tym tygodniu go zrobię, znaczy w tym, co się teraz zaczyna, na majówkę. Więc y, dzisiaj zapraszam na relację z pierwszych zawodów w tym roku, trzydziestego kwietnia, y, mecz północ-południe, Gniezno, ulica Wrzesińska dwadzieścia pięć. Pakuję się, pakujemy się i lecimy dalej.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I inject.
Ready start. Jesteśmy na torze w Gnieźnie. Tak jak się spodziewałem, jest i twardo, równo, więc bez tych e, wielkich niespodzianek. Fajnie już tutaj być. I zobaczymy, jak pójdzie dalej. W ogóle będę jeździł zębatką pięćdziesiąt pięć, czyli taką, co jeszcze tutaj nie jeździłem, ale myślę, że będzie dobrze. E, no i lecimy dalej.
Ale nie wiem, czy ciutka nie jest za mocny. Bo takie odebrałem wrażenie, że bo mnie wykręcało.
No i znowu nic nie powiedziałem między biegami, bo nie było czasu. Tak się zawziąłem. No ale myślę, że nie będzie miał nikt tego za złe, ponieważ komplet punktów zrobiłem. Dostałem statuetkę za najlepszego zawodnika. No i pozytywnie, bardzo pozytywnie. Mój ten, moje podanie do grupy Silver to były te zawody. Także mój plan wyszedł w stu procentach. Jeden start mi wyszedł, no ale sobie nadrobiłem na dystansie. Tor był twardy. Zębatka pięćdziesiąt pięć spisała się ok. Trochę miałem czasami trudności, ale potem już było dobrze. Zaczynamy sezon i obiecuję, że już następny vlog będzie gadanie bardziej techniczne i tak dalej. Eee. Aha, i opony Anlasy na przykład miałem. Teraz mogę powiedzieć taką ciekawostkę. Bardzo się fajnie jeździło, jestem zadowolony. Zima przepracowana była dobrze. E, treningi na początku sezonu też były zrobione dobrze i to zaowocowało. I tyle. Oddychajcie, spełniaj marzenia. Proszę subskrybować kanał. Zapraszam do obserwowania na Instagramie i na Facebooku. I co? Marta, coś powiesz? I lecimy do Poznania, do chaty, na Grand Prix. Tyle.